Siema wszystkim, z tej strony Norris i witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Dead Island. My kontynuujemy przygodę i w dzisiejszym odcinku kontynuujemy też zadanie, które polega na tym, żeby dostarczyć zapasy i sprawdzić, e, co robi tak naprawdę Jean. Udało nam się to zrobić po... Kurw. <laughs> Udało nam się to zrobić w poprzednim odcineczku i ee, wracamy do ratusza w tym momencie, bo mm, bo cały su- supermarket ograbiliśmy. Mamy masę mamy masę e, oryginalnych szampanów po raz kolejny i teraz wystarczy tylko dostać się do ratusza i zobaczyć, co tam się święci. O, ja już nie popełnię tego błędu. Widzicie, nieważne jak silni jesteśmy, podejście do zwykłego samobójcy kończy się zawsze tak samo. A siekiera naprawdę sprawdza egzamin. Zdaje egzamin. Ble, co ja gadam. Już, spokój. Dobra. Super. Główki latają. Do tej pory się rozpadały, a teraz główki będą latały. Nagrywam ten odcinek jeden po drugim, żeby po prostu nie wyjść e, z ciągu tej, tej, tej historii, tego zadania, ale przede wszystkim, żeby mnie nie wyrzuciło gdzieś cholera wie gdzie tak naprawdę, bo ja nie wiem, po, po, po wyłączeniu i włączeniu ponownym gry to kompletnie nie jestem w stanie wam określić, w którym miejscu e, wyląduję tutaj. Dobra, wchodzimy do ratusza. Oho, no to się w ratuszu porobiło. No niezły Meksyk. Dobra, napraw to. Ciekawy jestem, czy w ogóle ktokolwiek w tym ratuszu przeżył, jak pod nasz, podczas naszej nieobecności.
Tamto? Tamto byłoby dobre. Znaczy, głupio mi, moi drodzy, zostawiać takie rzeczy, jak niebieskie między innymi. Więc proponuję po prostu wyrzucić sobie coś i po prostu zamienić. The hell? Na dole taran oczywiście nas czeka. No spoko opcja. Czy ja mam jakim, jak coś, coś bum bum? Nie, mam tylko koktajl Mołotowa. Zawsze pamiętam, jak tutaj byłem, miałem coś wybuchowego, granat albo, albo coś w tym stylu. To zawsze zrzucałem go na to coś z góry, na dół w tego tarana i zawsze było po, po wszystkim. A teraz kompletnie zapomniałem sobie coś takiego zostawić na ten moment. Ale czekajcie. Teraz możemy chyba sobie jeszcze to wytworzyć. Bo bombę z dezodorantów możemy chyba wytworzyć, prawda? Dobra, zejdźmy na dół i zobaczmy, czy to możemy wytworzyć. Tu jest stół chyba za tymi... Aha. Za tymi drzwiami jest stół, aha. Stół jest, ale drzwi już się nie otwierają. Drzwi mi się zepsuły. Wo, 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 wo. Szefunciu, spokojnie. Jak na wojnie. Coś tu mamy? Ekstra batonik. Raczej poza tym ekstra batonikiem i dużą baterią w komputerze i magnesem to nic ciekawego. No i szmata. Ale wiecie, co najbardziej zawsze lubiłem z etapu ratusza? To. Jest chyba jedyny taki moment, gdzie mogę sobie tak poszaleć, bo mam nieskończoną ilość amunicji. Ktoś jeszcze? Ma ochotę coś wyjaśnić? Chyba nie. Mołotow, tak, Mołotow. Dobra, Mołotow może być.
Jezu, ja nie wiem, gdzie to się co drze tutaj. Jest taka jazda. No akurat muszę przyznać, że klimat tego ratusza to super zrobili. Nie pamiętam, ale czy burmistrz będzie tutaj? Ewidentnie to jest burmistrz. Ta, burmistrz został, słuchajcie, tym, zbirem. Uniwersalny klucz burmistrza. Diamenty. Diamenty są wieczne. Magiczna różdżka. Teraz mi się przypomina sławny tekst. Mój kolega jest knajtem i wali z aksa, a ja jestem czarodziejem, nie, a jestem magiem i walę z różdżki. Dla wszystkich, którzy wiedzą, o co chodzi. No na bank wiecie, o co chodzi. Ubolewam, moi drodzy, tylko nad tym, że nie mam teraz dostępu do żadnego stołu. A bardzo chętnie bym sobie tutaj coś ee, skombinował. Okej. A teraz mamy. Dobra, to spróbujemy sobie może jakąś bombę z dezodorantu tutaj zrobić jeszcze. O ile będzie możliwość, ale przede wszystkim naprawa siekiery klinowej, bo to jest po prostu kozak broń. Uuu, krwawa bomba. Ajajaj. Bomba z dezodorantu. Czego? Chyba dezodorantu nie masz. Czego? Ciekawe, czego możesz nie mieć. Dobra, gotowy? Do kanałów. Aha. No dobra, to tego zbira możemy olać chyba. Z tego, co mi się tutaj widzi. Dobra, super. trzysta metrów przez kanały trzeba się tutaj dygać. No super, świetny pomysł.
Aha, czyli teraz idziemy bezpośrednio chyba do wyjścia, bo tutaj były jakieś, byli jacyś jegomoście. O Jezu, jaka gleba. E, dobra. Bezpośrednio teraz idziemy do wyjścia. Tak jak tutaj szliśmy w poprzednim odcinku, tak w tym odcinku teraz wracamy. Nie no, ta siekiera to jest po prostu majstersztyk. Powiem szczerze, to jest jedna z lepszych moich broni teraz. Mimo że to nie jest broń obuchowa, tak do końca. dwieście metrów, już niedługo, już coraz bliżej wyjścia. Bateryjko, ładuj się. Dobra. Stół do napraw. Możemy skorzystać. Super. Żadnej glazurki. Żadnych glazurek. Naprawa. Wytrzymała siekiera klinowa. Ja już się, moi drodzy, nie mogę doczekać, jak pójdę z tym wszystkim do sprzedawcy i te wszystkie fanty, te wszystkie dropy, takie piękne, genialne, drogie mu opchnę. To jest najlepsze, on już nie żyje, a ja jeszcze, jeszcze mu docisnę, jeszcze trochę. Jeszcze jednego lutę mu sprzedam. Wow, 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 wow. Aha. Czy tam coś jest? Dowód. <laughs> No dobra, w sumie okej, znajdźka jak znajdźka.
Dobra, odpocznij, tam sobie pomacha trochę. Uuu, rąsia. I główka, i rąsia. O, no, no. Kolejny zbiru. Dwa zbiry pod rząd to już jest fajna zabawa. Dobra, nie. Musimy go tutaj... On nie przejdzie tędy.
Hang it in.
Okej, poziomik. Czyli w sumie jakbyśmy polecieli w tamtym odcinku jeszcze do przodu, to moglibyśmy powiedzieć, że, że sobie dwa poziomy byśmy nabili. Mamy który? dwudziesty dziewiąty? Ósmy. Aha, dobra. To sobie bardzo chętnie rozwinę, ale patrzcie, moment, moi drodzy. Ja tu coś miałem fajnego przecież. Pewna buława. Właśnie, pewna buława jeszcze jest. A ty, przepraszam, to jesteś, no, maczuga w miarę. No, ale nic się nie łączy z siekierą klinową. sto dwadzieścia trzy. Nie. Ciii. Gościu, cisza nocna jest. Dobra, przeskoczmy sobie tutaj. Naprawmy na szybkości broń. dwieście metrów na, nadal. Ja pierdykam. A tu jest co? Kwas? Dobra, bez kwasu na razie. Ale jest grubcio. Nie ma to jak zmiażdżyć grubciowi głowę, nie? Jeszcze kupę szmalu za to zebrać. Fuck! No nie wierzę. No po prostu nie wierzę, tak? O Jezu, dobra. Mówię, to jest, moi drodzy, minus e, tej umiejętności, tak? Bo przecież e, wszystko jest spoko, możemy ładnie ich tutaj kosić wszystkich, ale jak przyjdzie co do czego i jesteśmy bici przez kogoś, kto, kto jest za nami, a my w tym momencie raczymy właśnie tutaj zarzynać tych wszystkich zombiaków swoją własną nogą, To jesteśmy w przysłowiowej dupie. sto pięćdziesiąt metrów. Dobra. Powiem wam szczerze, że ratusz lubię, aczkolwiek kanałów już tak nie za specjalnie. Nie wiem, jakoś nigdy w grach nie byłem fanem e, lokacji, które są po prostu w kanałach. Ale dobra, może się jakoś tutaj odkujemy. Już za jednego tysiąc trzysta dostaliśmy. Nawet o tym nie myśl, żeby tam glazurkę podnosić. W sumie nie pamiętam, czy ja w jakiejkolwiek grze lubiłem kanały. Super. Teraz na spokojnie się podnieś. To jest jedyna rzecz, jaką od ciebie w tym momencie wymagam, kolego. Ua. Rąsia, piękna, piękna rąsia, piękne trafienie krytyczne. Aż miło popatrzeć. To podchodzi naprawdę po coś psychicznego. Jak się z tego, takich rzeczy cieszę już. To jest chyba coś źle na, na bani. Aha, żygajka. My się z kolegą już tutaj spotkaliśmy raz chyba. A nie, to nie z nim. Nie wejdź w kwas. Ileż to mamy? tysiąc dwieście osiemdziesiąt. Jaki to mnie zaszczyt w dupę kopnął. Cała przyjemność ziomek po mojej stronie. pięćdziesiąt metrów.
Boże, aż ta siekiera po prostu ledwo tutaj wyrabia. Aha. Ale chociaż grubcia jeszcze położysz jednego. Ich to mówię wam, najlepiej zająć właśnie od tyłu. Jeżeli mamy dobrą broń i lekką, to wtedy możemy ich bić do upadłego. Kondycji nam nie zabraknie. Say what? Wróć do kościoła. osiemdziesiąt metrów stąd, to tutaj na dole to było. Wow, pro, proszę bardzo. Faktycznie. Okej, ale przede wszystkim handlarz, moi drodzy. Teraz to główny kurs to jest handlarz, który mamy poziom dwa osiem. No jest w porządku. Panie handlarzu. Szkoda, że nóż. No ale dobra. Tamto. Tamto ci opchnę. Nóż do trzciny ci opchnę. To ci opchnę. Siekierę ci opchnę. To tak. Właśnie, pistolet. Zaraz sobie zobaczymy, co to jest. A nie, moment. To ten mogę ci oddać. Tego ci nie sprzedam. Jeden karabin ci mogę sprzedać. Eee, Okej. O Jezu. A nie, siedem apteczek. Dobra, już miałem wrażenie, że to będzie dwadzieścia apteczek, a ja się zastanawiałem, czemu ja ich nie używam. Dobra, no i możemy sobie, moi drodzy, troszkę tutaj średnich apteczek nabyć. Tak profilaktycznie do trzydziestu dwóch tysięcy sobie dolecimy, żeby mieć też ten zapas właśnie na różnego rodzaju naprawy. Ile w tym momencie mamy? trzydzieści, czterdzieści osiem średnich apteczek. Wow! Nie powinno nam teraz zabraknąć kasy. Okej, okej, porozmawiajmy z matką Helen. Czy z kim to tam? Tak? Z matką Helen? Tak, z matką Helen.
Many do not share our faith. A few of these sinners have taken possession of the police station. The girl Jin went to share food with them. Joseph went with her, and I fear for both of them. Can you bring them back?
No mogę.
Lord, watch over them. Joseph is a good man. You must look for them. Please, hurry.
Ale to jest, moi drodzy, masakra. Poszła skubana do tego całego posterunku policji, do tych bandytów, żeby zanieść im jedzenie. No wszystko po prostu... E, wszystko tutaj jest jasne. Co się dalej wydarzy? Na pewno nie będą ucieszeni z tego, że oni, ona przyszła po prostu i ja ją, ją wolno puszczam, nie? A nie, środki czyszczące to, to nie do was chyba. Trzy stówy z tego, no ładny dropik. Tu był jeszcze, pamiętam, plecak. A nie, ten, ten już otwierałem. A, tu klej. Hej, kup se klej. Dobra, moi drodzy, słuchajcie. Nie ma sensu dzisiaj już tam e, iść, bo... O, dezodoranci. O, za sto pięćdziesiąt. Boże, ja myślałem, że tysiąc siedemset za dezodorant. Mówię, pogięło do końca. Zrobimy sobie bombę z dezodorantu jeszcze. E, stwórz bomba z dezodorantu, tak. Okej, słuchajcie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za ten odcinek. Zapraszam was do kolejnych. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, piszcie. Ja się z wami żegnam i już niedługo, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z serii Dead Island. Na razie. Trzymajcie się, hej!